Witam Cię serdecznie w dwudziestojednodniowym wyzwaniu medytacyjnym Chopra Center. Sponsorem tego nagrania jest moja książka Pokochaj siebie najbardziej na świecie. Zaczynamy. W tym tygodniu dowiesz się, jak przyciągnąć większą obfitość, stosując prawa zawarte w książce siedem Duchowych Praw Sukcesu. Dzisiaj skupimy się na pierwszym prawie. Prawo czystego potencjału, które mówi o tym, że w naszym podstawowym stanie jesteśmy czystą świadomością, czystym potencjałem i polem wszystkich możliwości. Kiedy odkryjesz swoją prawdziwą naturę i wiesz, kim naprawdę jesteś, doświadczasz czystej istoty i stajesz się nieustraszony w obliczu każdego wyzwania. W tym stanie jesteś zakotwiczony w nieograniczonej i wiecznej mocy jaźni, która przyciąga do ciebie ludzi, sytuacje i okoliczności, aby wspierać twoje najgłębsze pragnienia. Zaangażowani w nasze codzienne czynności czasami słyszymy myśli i opinie, często wyrażane jako fakty, które nie odzwierciedlają naszej boskiej istoty. Na przykład możemy usłyszeć wiadomości, że dobrych miejsc pracy brakuje, że jest globalny kryzys, że światowe zasoby szybko się wyczerpują. Ważne jest, aby wiedzieć, że takie stwierdzenia nie są uniwersalnymi prawdami. Zamiast tego reprezentują zbiorową świadomość, która projektuje nadrzędne poczucie niedostatku i fałszywe złudzenie konkurencji. Kiedy wokół nas krąży tyle negatywności, jak w takim razie odkrywamy tę najgłębszą część nas samych? Wchodząc w ciszę, jesteśmy w stanie dostroić się do siebie i przyjąć naszą wewnętrzną wiedzę. W zgodzie z duchem, czyli naszym wyższym ja, wyciszamy gadaninę i negatywność naszego trójwymiarowego świata i korzystamy z naszej nieograniczonej mocy. Tutaj, w ciszy, doświadczamy naszej wewnętrznej esencji, która ostatecznie pomaga nam zamanifestować nasze szczere potrzeby i pragnienia. Poświęcanie czasu każdego dnia na ciche obcowanie z naturą i obserwowanie jej doskonałej inteligencji pozwala nam również połączyć się z wyższą świadomością.
Innym sposobem na osiągnięcie wewnętrznego spokoju jest uwolnienie się od osądzania i oceniania ludzi i okoliczności jako dobrych lub złych, słusznych lub złych. Kiedy oceniamy ludzi i wydarzenia w naszym życiu, tworzymy turbulencje, które przeszkadzają nam w łączeniu się z wyższym ja. Rezygnacja z tej potrzeby umożliwi nam odnalezienie tego miejsca głębokiej ciszy. Aby dziś wprowadzić prawo czystego potencjału, zobowiąż się do spędzenia czasu w ciszy i w naturze. Uwolnij się od potrzeby osądzania ludzi lub sytuacji. Powiedz sobie, dzisiaj nie będę oceniać niczego, co się wydarzy. I przypominaj sobie o tym zobowiązaniu. Dzisiaj nie będę oceniać niczego, co się wydarzy. Zacznijmy medytację. Znajdź proszę wygodną pozycję, umieszczając ręce na udach i zamknij oczy. W tym momencie wejdź do swojego wnętrza, do miejsca wewnętrznej ciszy, gdzie doświadczamy połączenia z wyższym ja. Puść wszystkie myśli i zacznij obserwować swój oddech. Wdech i wydech. Z każdym wdechem i wydechem postaraj sobie rozluźnić swoje mięśnie i rozluźnić siebie coraz bardziej. Łagodnie wprowadzaj mantrę na prawie czystego potencjału. Om Bhavam Namah. Om Bhavam Namah. Jestem absolutnym istnieniem. Jeżeli w jakimkolwiek momencie rozproszą Cię myśli, odczucia w ciele lub hałasy, po prostu wróć z intencją do mentalnego powtarzania mantry. Om Bhavam Namah. Ja czuwam nad czasem, a pod koniec usłyszysz, jak dzwonię dzwonkiem. To będzie oznaczało, że czas uwolnić mantrę. Om Bhavam Namah. Om Bhavam Namah. Om Bhavam Namah.
Czas uwolnić mantrę. Wróć proszę świadomością z powrotem do ciała. Daj sobie chwilę na odpoczynek. Weź głęboki wdech i wydech. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowa, łagodnie otwórz oczy. Dziś w ciągu dnia pamiętaj o tym, że poczucie obfitości można wykreować poprzez prawo czystego potencjału. Poprzez prawo czystego potencjału mogę wykreować wszystko w każdym czasie i wszędzie. Namaste.